Witam Cię serdecznie, z tej strony Magda z kanału Odblokuj Życie z Ulą i z Magdą. Mówimy dużo o manifestacji, a dzisiaj temat jak nie afirmować z braku. Co to w ogóle znaczy, bo bardzo dużo osób o tym mówi, więc jeżeli Cię ten temat interesuje i jeszcze nie rozkminiłeś tego w swój sposób i nie jesteś pewien, jak ten temat ugryźć, to koniecznie obejrzyj ten materiał. A jeśli Ci się spodoba i te treści, które usłyszysz, będą dla Ciebie pomocne, to od razu dziękuję z góry za kciuka. Możesz zasubskrybować też nasz kanał, bo będziemy tutaj umieszczać dużo takich darmowych treści związanych właśnie z manifestacją. Jak słuchałam różnych osób, które mówią o manifestacji i byłam na różnych kursach, gdzie też ten temat był poruszany, żeby nie afirmować z braku, bo wtedy jesteś w tej wibracji i energii braku, co automatycznie powiększa brak. Ale co to tak dokładnie znaczy? No dobra, no ale jak wyjść z tego braku? Kiedy ja w tym braku nie jestem? Czy ja to dobrze rozumiem? No ale przecież ja cały czas widzę to, co się dzieje dookoła, widzę te wszystkie okoliczności, których nie ma, tych manifestacji nie ma, te problemy są, a ja chcę być piękna, bogata i szczęśliwa. I to są właśnie te momenty, kiedy zaczynasz wątpić, czy to wszystko w ogóle ma sens, czy ta cała manifestacja jest prawdziwa. No i każdy w jakiś sposób próbuje to wytłumaczyć. Ja przez, mogłabym powiedzieć, dobre 2 lata nie potrafiłam tego zrozumieć, co to znaczy nie afirmować w braku. Słuchajcie, przerabiałam takie afirmowanie robotyczne, tak? Czyli naparzasz swoje afirmacje, załóżmy 5 wybranych i lecisz z nimi kilka tysięcy nawet razy w ciągu dnia, powtórzeń, bez opamiętania, w jakimś tam w miarę skupieniu i po prostu bez względu na to, co czuję, jak się czuję, czego pragnę, to robotyczne afirmowanie miało sprawić, że przyjdą manifestacje. I jest to jedna z technik, tak? Bo każdy musi sobie z Was, słuchajcie, obrać swoją technikę. Ja wiem, że jest ich dużo na internecie, ja wiem, że każdy poleca swoją, ale jeżeli Ty nie weźmiesz się za siebie i nie zaczniesz tego testować i nie zaczniesz sprawdzać, czy faktycznie to Ci odpowiada, no to nigdy nie będziesz wiedzieć, czy takie robotyczne afirmowanie Ci służy. Jak był ten okres, kiedy to robiłam i potrafiłam nawet kilkadziesiąt tysięcy razy powtórzyć jedno zdanie w przeciągu, nie wiem, miesiąca czy tam tygodnia, w zależności jakie było ciśnienie, to de facto pewne rzeczy się manifestowały i nie ukrywam, nawet duże. Natomiast one szły jakby na tej samej fali, która była logiczna dla mojego umysłu, czyli przyszła manifestacja, dostałam to, co chciałam, ale to było z miejsca, które było znane bardzo mojemu umysłowi. Więc to było takie trochę hot and cold. Nie wiem, czy też tak macie, że manifestujecie, ok, to się na chwilę pojawia, a później wszystko szlag trafia. Albo to znika, albo jest totalna odwrotność. I to są właśnie w w moim rozumieniu manifestacje, które szły też poniekąd trochę z braku, ponieważ ja nie wiedziałam i nie czułam momentu, w którym tak naprawdę idzie mi dobrze z tym afirmowaniem. Czy ja mam dobrze dobrane afirmacje, czy ja chcę to, co ja mówię, czy moja podświadomość będzie wiedziała to, co ja mówię. Więc to jest kilka takich czynników, które warto wziąć pod uwagę. I teraz, żeby się nie dać zwariować, afirmacja działa natychmiast. Wizualizacja działa natychmiast. Myśl o tym, co chcesz, czyli to twoje pragnienie, ono pojawia się w twoim polu wibracji, w twoim polu energii, polu potencjału, jakkolwiek byś to nie nazwał, pojawia się natychmiast. Po jednej myśli. Podświadomość, twoje źródło, twoja doskonałość, twoja boska energia słyszy twoją myśl i ona automatycznie układa wszystkie równoległe rzeczywistości tak, że ty to dostajesz w tej samej chwili, jak o tym pomyślisz. Ale jest jeden warunek. <laughs> Nie możesz być, tu jest ta afirmacja, to jest to pragnienie, to jest twoja potrzeba i ty, będąc w braku, widzisz ją, ona jest już tam, ta kulka już tam drga z tą manifestacją, ale ty co robisz? Ty po prostu tak idziesz, tak. Z każdą myślą, która nie jest zgodna z tym, co się znajduje w twoim pragnieniu, nie jest zgodna z poziomem energii tego pragnienia, poziomem jego wibracji, częstotliwości, poziomem radości, który daje ci to pragnienie, automatycznie odsuwa je od ciebie i tworzysz brak. Bo ja już mówiłam wielokrotnie, jak to jest, kiedy dobre przyciąga dobre, złe przyciąga złe, tak? To jest chyba już oczywiste dla tych, którzy się zajmują tą manifestacją. No tak jest. Natomiast pojawi się też manifestacja, kiedy masz takie trochę hot and cold, tylko znowu ona leci na takich wydarzeniach, które są bardzo logiczne dla twojego umysłu. Dobra, no spodziewam się, że stamtąd mi dadzą, tak? Nie mam kasy na auto, no dobra, to spodziewam się, że przyjdzie ta kasa z tego kredytu. Dobra, nie chcą mi dać tego kredytu, nagle się okazuje, że z dupy ci go dają, tak? Albo ktoś inny go dla ciebie bierze. Natomiast jest to w jakiś sposób zrozumiałe dla twojego umysłu. I są różnego typu manifestacje. Natomiast, żeby naprawdę czuć radość, taką szczerą radość tej manifestacji, która ona przyjdzie, że ona cię dodatkowo nie obciąży, tylko ona będzie z nawiązką, będzie z czymś ekstra, co ty się naprawdę nie spodziewasz, że tak może się wydarzyć, to ona musi iść z odpowiedniej części Twojej energii, z odpowiedniej wibracji. I możecie się tutaj nie zgodzić dla tych, którzy słyszeli o tym, że te wibracje w ogóle nie mają żadnego znaczenia, emocje nie mają żadnego znaczenia, uczucia nie mają żadnego znaczenia. Ja się z tym nie <laughs> zgadzam. Każdy ma swoje, słuchajcie, metody. Próbuj swoich. Każdy ma swoje tak zwane, jak to mówi Bashar, permission slips, czyli twoje takie placebo, które sobie ustawiasz jako swoje narzędzie, swoją technikę, coś, co przybliży cię do twojej manifestacji. Szukaj tego u siebie, tak? Szukaj. Od kiedy stosuję tą taką technikę? Zrozumiałam w końcu, że jestem jedną wielką wibracją, że jestem dwa światy moje, świat wibracji i świat ten, który widzimy na zewnątrz i one są nierozłączne. I wszystkie manifestacje idą z tego świata wibracji. Naprawdę bardzo mocno się skupiam na tym, jak się czuję, jak się po prostu czuję. I jeżeli ja wiem, że czuję się dobrze, jeżeli ja wracam do tego swojego źródła, wracam do tej swojej wysokiej wibracji, wracam do swojej takiej boskiej energii, a wracam tam poprzez różne pozytywne myśli, szukanie pozytywnych myśli wokół jednej małej pozytywnej myśli, szukanie sobie rzeczy, które dadzą mi przyjemność, dadzą mi radość i trzymanie się tego i wracanie do tego stanu takiej radości i takich dosłownie ciar na ciele chwilami. A to jest bardzo mocne, bo one się tak mocno przejawiają i wtedy absolutnie to jest wskaźnik, czyli te emocje są twoim wskaźnikiem tego, czy jesteś blisko tej swojej największej wibracji, tej największej mocy, czy jesteś daleko. Jak jesteś daleko, to też manifestujesz, ale rzeczy, które są <laughs> dalekie od tych doskonałych, dalekie od tych przyjemnych, dalekie od tych radosnych. Jak jesteś blisko i masz radość w sercu i masz to uczucie takiej błogości, tego spokoju, tego zadowolenia, to jesteś blisko tych manifestacji, które przynoszą ci właśnie więcej takich wydarzeń. Chcesz być zdrowa, chcesz być piękna, co wtedy czujesz, tak? Chcesz być z jakąś osobą, co wtedy czujesz? No czujesz radość, czujesz spełnienie, czujesz satysfakcję, czujesz szczęście. One nie są daleko od twojego głównego pola wibracji, tylko są bardzo blisko. Więc jeżeli są blisko, to znaczy, że musisz znaleźć moment, który je do siebie jakby wywoła, tak? To jest tak jak fala w radiu, więc wysyłasz impuls i ta rzecz, którą chcesz zmanifestować, ona jest też na tym impulsie, jeżeli jest zgodna z twoimi uczuciami. A przyjdzie na przykład takie uczucie, które jest dalekie od twojego głównego jakby tego źródła energii, dobrego, dobrych emocji, dobrych wrażeń, dobrych uczuć i przyjdzie ta osoba i ci zrobi przykrość, tak? Czyli jakby zupełnie odwrotną wibrację ci przyniesie, bo taką wibrację wyślesz. Także dla mnie nie manifestowanie z braku, to jest najważniejsza <laughs> część. Przede wszystkim masz się łapać na takich momentach w ciągu dnia, gdzie wchodzisz w ten dobry stan samopoczucia. Jesteś po prostu spokojnym człowiekiem. Jesteś uśmiechnięta, jesteś radosna, coś ci przynosi zadowolenie, szczęście. Szukasz sobie takiego momentu, zostajesz w nim przez chwilę, minimum te 17 sekund. Po 17 sekundach następne 17 sekund, próbujesz to jeszcze podtrzymać. To jest to tak zwane momentum. I to powoduje, że wibracja zaczyna wypuszczać, działać. Zostajesz w tym momencie I afirmujesz. I afirmujesz. Z tego właśnie momentu. Wtedy nie jesteś w braku. To jest Twój moment do tego, żeby przyciągać więcej rzeczy, które dają Ci tą wibrację, tą radość, to szczęście. Więc automatycznie poruszasz wibracją wszystkie te dobre rzeczy, które chcesz, żeby się przejawiły w Twoim życiu. Ale musisz być na tej odpowiedniej wibracji. Jak manifestujesz na wkurwie czy na jakimś niezadowoleniu, będzie się to wahać. Po prostu. Daj znać, czy Ci się podoba <laughs> taka metoda. Spróbuj koniecznie. Później napisz nam komentarz. U mnie działa fantastycznie.